Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, już drugi dzień instalacja fajnie produkuje. Chciałem Wam troszeczkę przybliżyć tą instalację na dachu. To jest w systemie Solaredge. Chciałem poruszyć temat, dla kogo taka instalacja jest, jak działa oraz zobaczymy, jaka jest dzisiejsza produkcja. Moim zdaniem zadowalająca, jak na koniec lutego. Serdecznie zapraszam na oglądanie. Moja instalacja na dachu ma już 3 lata. O mocy 5,2 kWp. Prawie można powiedzieć, ponieważ zawiera 18 paneli na dachu o mocy 285 W. Dlaczego taki system wybrałem? Jak sami widzicie, mam dwie połówki dachu, lewą i prawą. Z lewej strony z rana jest bardziej nasłoneczniona połówka, a po południu odwrotnie. I to właśnie też miało duży wpływ przy wyborze tej instalacji, bo mały dach, a muszę wykorzystać jak najwięcej, żeby wyprodukowało tej energii. To ma duży wpływ na produkcję. Ten małe zacienienie, nawet jakbyście tam przyglądnęli się dalej, mam małą antenkę i widać różnicę, jak robi cień, jeśli jest zachód. Jak działa taki system? System jest bardzo prosty. Każdy panel na dachu posiada optymalizator. Dzięki niemu każdy z nich jest nieuzależniony od siebie i bezpośrednio produkuje prąd do inwertera. Poza tym możemy monitorować taki system pod kątem, ile produkcji wyprodukował. Można w łatwy sposób zobaczyć, czy produkuje mniej względem obok siebie panela, czy jest nieuszkodzony, może się ewentualnie przegrzewa. Można coś sprawdzić w ten sposób. Zawsze wiemy, czy wszystkie panele w naszej instalacji będą produkować prąd, bo czasem możemy nie wiedzieć takiej rzeczy, że na przykład dwa panele nie produkują z jakiegoś powodu prądu. Tego nawet nie wiemy. Możemy nawet nie odczuć. Tutaj na dachu mamy panele polikrystaliczne. Czy są dobre? Na pewno są tanie, tańsze w produkcji, tańsze w zakupie od monokrystalicznych, ale mają wady. Mniej produkują tej energii, jest mniejsza wydajność takich paneli, szczególnie w pochmurny dzień. Mam już porównanie, bo mam drugą instalację składającą się z monokrystalicznych i w pochmurny dzień sporo tej energii nawet produkują procentowo do tej instalacji. Więc osobiście bym wybrał na początek panele monokrystaliczne. Nie wahajcie się dołożyć parę groszy więcej. Czy jestem zadowolony z takiego systemu? No oczywiście, że tak. No kosztował więcej, ja nie miałem dotacji. Mój zwrot instalacji 5,2 kW zwrócił mi się dopiero po 9 latach.
Czy to jest dużo? Szczególnie w tych czasach, co teraz mamy, że w banku nawet 0,5% nie mamy na lokacie czy na koncie oszczędnościowym, to jest na pewno dobre rozwiązanie. Teraz wiadomo, produkują już teraz lepsze panele, mocniejsze, to robi swoje i moim zdaniem się opłaca teraz taką instalację robić, mimo wszystko. Wróćmy do domu, zobaczmy, jaka produkcja jest teraz. Już widać, że słońce minęło swoją wysokość na dzień dzisiejszy. Jest koło drugiej godziny. Produkcja już na pewno spada i to w miarę szybko, bo dzień jest krótszy. Zobaczymy, ile wyprodukowała i jeszcze w danej chwili, ile może z takiego dnia wyciągnąć. Jesteśmy już w środku. Zobaczmy, jaka jest produkcja energii na tą chwilę. Moim zdaniem nie jest jeszcze tragicznie, mimo że już jest po tej godzinie, co mówiłem, po drugiej godzinie. Jeszcze produkujemy dość sporo energii na taką instalację. Czy dużo dzisiaj wyprodukowaliśmy? Z wyświetlacza, jak sami widzicie, produkcja jest 2350 W, około się waha jeszcze. 18 paneli produkuje. Zobaczmy, jaka była dzisiejsza produkcja. To jeszcze nie tutaj. Tutaj. Dniowa produkcja jest 21 kW, prawie 22, dojdzie pewnie do 23. W miesiącu tym, w lutym, tylko wyprodukowała 81 kW. A ogólnie nie patrzcie, że tu piszę, że rok instalacja wyprodukowała 205 kWh, bo tu jest błąd, ani total, ponieważ miałem wymieniany inwerter, ponieważ każde urządzenie się psuje, nie ma urządzenia, które się nie psują i miałem 2 miesiące przerwy i nie wiedzieli, co się dzieje i musieli wymienić na nowy inwerter. No niestety tak bywa, więc każdy musi się przestrzegać, że niby inwerter o 10 lat i się nic nie zepsuje. To nieprawda, każde urządzenie może się zepsuć i tak to jest. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam przybliżyłem ten system Solaredge i dla kogo taka instalacja jest, ile może prądu wyprodukować w lutym. Moim zdaniem jest bardzo dobrze, że ta instalacja 5.2, niecałe nawet, produkuje w tak krótki dzień 22 kW, nawet będzie więcej. A moje zużycie dobowe to wynosi około 16 kWh, więc zapotrzebowanie nawet ze stratą minus 20% jest na własne potrzeby osiągnięta. Też muszę zwrócić uwagę, że mam dom na południe, a pompa ciepła dzisiaj praktycznie nie pracowała. Jest wyłączona. Jedynie włączyła się o godzinie 11 na grzanie ciepłej wody. I to tylko tyle.
Więc życzę wszystkim więcej takich dni słonecznych. Trzymajcie się. Pa!